Kiedyś prace kuchenne były o wiele trudniejsze niż dzisiaj. Aby ubić pianę z białek, trzeba się było nieźle namęczyć. Próbowano nawet stworzyć maszynę wykorzystującą do ubijania piany zwierzęta. Niestety okazało się, że zwierzęta męczą się tak samo jak ludzie. W końcu wynaleziono mikser, który nie tylko miksuje i ubija, ale także pozwala dobrze wykorzystać zaoszczędzony czas. Kiedyś wszystko było trudniejsze. Dzisiaj, żeby coś schłodzić, zamiast bryły lodu mamy po prostu lodówkę. Jedzenia nie musimy już podgrzewać na słońcu. Mamy kuchenkę mikrofalową. Zamiast rozpalać ogień za pomocą krzemienia, możemy skorzystać z zapałek lub zapalniczki. Natomiast, żeby wysłać list, wystarczy usiąść do komputera, napisać go i nacisnąć wyślij. A gołębie pocztowe możemy dzisiaj oglądać już tylko na wystawach hodowców.